Funkcja f opisana jest za pomocą wzoru f od x to się równa minus 2 trzecie x plus 4. I wiemy, że dziedziną tej funkcji jest pięcioelementowy zbiór. Za chwilę ten zbiór wyznaczymy. Na razie musimy uzupełnić tabelkę funkcji f. Wiemy, że z pierwszej kolumny wartość funkcji f, czyli f od x, jest równa 16. Podstawmy tą liczbę do wzoru za f od x. Co otrzymamy? Otrzymamy takie proste równanie. 16 minus, to się równa minus 2 trzecie x plus 4. Musimy to równanie rozwiązać i wyznaczyć x. No to na początek przeniosę czwórkę na lewą stronę. 16 odjąć 4 to 12. Po prawej stronie zostaje minus 2 trzecie x. Następnie to równanie mnożę obustronnie, może na początek przez 3. Wtedy po lewej stronie mamy 36, a po prawej stronie zostaje nam minus 2x. No i teraz pozostaje tylko podzielić obustronnie to równanie przez minus 2. Wtedy po lewej stronie mamy minus 18, a po prawej stronie x. Zatem zapiszemy, że x to się równa minus 18. Przejdźmy teraz do następnej kolumny. Tam uzupełniony jest x. Znamy argument funkcji. To jest minus 4 całe i 1 druga. I teraz podstawmy x do wzoru funkcji, czyli wszędzie tam, gdzie mamy x, x zamieniam na minus 4 całe i 1 drugą. Otrzymam kolejno tak. Minus 4 całe 1 druga to się równa minus 2 trzecie razy minus 4 całe 1 druga plus 4 to się równa minus 2 trzecie razy minus i teraz tą liczbę mieszaną zamieniamy na ułamek niewłaściwy. 4 razy 2 to 8 plus 1 to 9, czyli mamy minus 9 drugich plus 4 to się równa. Minus razy minus daje mi plus. Następnie skracam trójkę i dziewiątkę przez 3, dwójkę z dwójką przez 2 i otrzymuję 3. Do tego dodaję jeszcze 4 I wynik końcowy to 7. Czyli możemy powiedzieć, że dla argumentu minus 4 całe i 1 druga funkcja przyjmuje wartość równą 7. Przejdźmy więc do następnej kolumny i policzmy, dla jakiego argumentu wartość funkcji f od x równa się 3,5. No to wracamy do wzoru funkcji. Za f od x podstawiamy 3,5 i po prawej stronie dopisujemy pozostałą część wzoru, czyli minus 2 trzecie x plus 4. Przenosimy czwórkę na lewą stronę, czyli odejmujemy ją obustronnie. Wtedy po lewej stronie zostaje minus 0,5, to się równa minus 2 trzecie x. Następnie pomnóżmy to równanie obustronnie przez minus 3. Wtedy po lewej stronie otrzymamy 1,5, po prawej stronie trójka nam się skróci z trójką, minus razy minus da nam plus, czyli zostanie 2x. No i na koniec dzielimy obustronnie to równanie przez 2. Wtedy po lewej stronie mamy 0,75, a po prawej x. Zatem x to się równa 0,75. W zadaniu mamy podaną jeszcze jedną wartość funkcji. Wiemy, że funkcja f dla pewnego argumentu, który za chwilę wyliczymy, przyjmuje wartość równą 3. No to wstawiam trójkę do wzoru za f od x, prawą część wzoru przepisuję, czyli minus 2 trzecie x plus 4. No i teraz rozwiązuję to równanie. Odejmuję obustronnie czwórkę na początek, czyli 3 odjąć 4 to jest minus 1. To się równa minus 2 trzecie x. Następnie mnożę obustronnie to równanie przez minus 3. Wtedy po lewej stronie otrzymam 3. Po prawej stronie trójka mi się skróci z trójką, minus razy minus daje mi plus i zostaje 2x. Teraz dzielę obustronnie to równanie przez 2, stąd x to się równa 3 drugie, czyli x jest równe 1,5.
No i została nam jeszcze do policzenia wartość funkcji f dla argumentu równego 9. Z tabelki odczytaliśmy, że x równa się 9. No to wyliczymy teraz f od 9. To się równa minus 2 trzecie razy 9 plus 4. To się równa. Skracam trójkę i dziewiątkę przez 3. Minus 2 razy 3 to minus 6. Plus 4 to się równa minus 6 plus 4 to jest minus 2. Czyli dla argumentu 9 funkcja f przyjmuje wartość równą minus 2. Teraz zostaje nam już tylko uzupełnić w całości tabelkę. Mamy wszystko policzone. Czyli tutaj mam x, tutaj f od x. F od x jest uzupełnione w pierwszej kolumnie. Tutaj nam wyszło minus 18. Następnie tutaj mamy minus 4 całe 1 druga. Dla takiego argumentu otrzymaliśmy wartość równą 7. Później mamy uzupełnione tą wartość i tą wartość, czyli tutaj mamy argument 0,75, a tutaj 1,5. No i jeszcze argument równy 9, a wartość dla dziewiątki wynosi minus 2.